Cześć, mam na imię Jadzia i jestem właśnie na lotnisku. I to jest pierwszy vlog z mojego wyjazdu do Singapuru. Jestem po pierwszym locie, 5,5 godzinki, wylądowałam właśnie w Doha w Katarze i jest północ i mam teraz kolejny lot dopiero o 7:40 rano, więc prawdziwa tragedia. Fajne te ogrody, fajne to lotnisko tutaj w Katarze. Fajna ta zielona część. Słuchajcie, godzina 2. Zamówiłam sobie pad thaia. Mega dawno nie jadłam, więc smacznego. I wygląda całkiem okej, także super. Czy kwestia tego, że jestem głodna, czy kwestia tego, że jedzenie o trzeciej czy drugiej w nocy smakuje lepiej? Ale jest bardzo dobry, czego się nie spodziewałam na lotnisku, jest przepyszny. Jest godzina 5:45, nie zasnęłam ani trochę, idę po lotnisku w stronę gate'a i powiem wam, że to jest przerażające. To jest oficjalnie najbardziej creepy plac zabaw dla dzieci, jaki ja przysięgam w życiu widziałam. Masakra. Na lotnisku znaki pokazywały, że 10 minut się idzie do mojej bramki, a ja już idę chyba ponad 20. I tak ledwo idę, że masakra. Dotarłam. Nareszcie. Dojechałam, jestem po kontroli paszportowej i biorę teraz, kupiłam kartę SIM, biorę teraz Ubera do, znaczy Ubera, tutejszego Ubera do mieszkania. Postaram się jeszcze kupić coś do jedzenia i słuchajcie, jutro od razu mam pracę, więc fajnie, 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 nie spodziewałam się tego, ale super. Ciekawe, czy dam radę, jetlag i takie zmęczenie. Patrzcie, jakie w ogóle ładne jest to lotnisko. No mega klimatycznie, że oni tutaj robią tak dużo tych roślinek i wszystkiego. Super to wygląda. Dobra, udało mi się już złapać taksówkę i jadę teraz już do mieszkania, gdzie czeka na mnie chyba właściciel nawet agencji, żeby przekazać mi klucze do tego mieszkania. Hej, jest dzisiaj wtorek, drugi dzień po moim przylocie, nie, pierwszy dzień po moim przylocie. Idę właśnie do pracy i Trochę czuję zmęczenie podróżą, nie powiem, że nie. Nie mogłam jeszcze w domu uruchomić ekspresu na kapsułki. Nie wiem dlaczego, więc jest trochę ciężko bez kawy. No i też powiem Wam, że jest bardzo wilgotno i tutaj pora deszczowa chyba zaczyna się gdzieś w połowie października. Teraz jest połowa września i no ja czuję tą taką duchotę i wilgoć. Chyba że te problemy z oddychaniem to jest jeszcze kwestia tego braku kawy. Też to jest bardzo, bardzo możliwe. Jedyne miejsce, jakie znalazłam w okolicy mojej pracy, żeby się kupić jakąkolwiek kawkę. Ej, ale patrzcie, kubek fajny z takim zamknięciem. Gotowe. Dobra, słuchajcie, skończyłam prackę i jestem w drodze do agencji. W sensie przejechałam metrem i wysiadłam na metrze Chinatown i mega to jest tu ładnie, mega ładnie. W ogóle to jest mój pierwszy raz w Azji, więc no na pewno też ten pierwsze doświadczenie jest intensywniejsze, nie? No i agencja mi powiedziała, że za dużym ananasem mam skręcić. Jest duży ananas. A tu będzie agencja. Dobra, odebrałam kompozytki. Zawsze mi to zdjęcie dają na główne zdjęcie na kontrakcie. Zawsze, naprawdę. Chyba były tylko 3 kontrakty, gdzie miałam inne zdjęcie. I idę teraz na casting. Skończyłam ten casting i mam już jedno przemyślenie na temat właśnie Singapuru, że mega mi się podoba to, że to jest jakby turbo czyste, no czego się spodziewałam po Singapurze, wiadomo, czyste, nowoczesne miasto, bardzo ładne, ale całe pokryte, wiecie, zielonym, przynajmniej tu, gdzie na razie łaziłam, ale już wysiadłam na kilku stacjach metra, więc no i jest tutaj tak zielono, że wow. Wstawię kilka zdjęć, bo zapomniałam jakby nagrywać w poziomie, ale no mega, mega mi się podoba. Takie miasto po prostu w dżungli. W sumie to by się zgadzało, nie?
Dobra, słuchajcie, zrobiłam zakupy spożywcze. Ceny to jest kosmos. Kosmos. I dochodzę właśnie do domu. Kończę ten film. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do oglądania następnych vlogów z Singapuru. Na pewno będą ciekawsze niż ten. Bye!